Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Chciałam dzisiaj powiedzieć o marzeniach. Obalić to, co mówi New Age. Mianowicie New Age mówi: nie oczekuj nic. Wtedy pozwalasz wszechświatowi działać. Musisz pozbyć się wszelkich oczekiwań i wtedy czeka cię oświecenie i wszystko, co dobre. I to prawda, jeśli oczekuję rzeczy, to przez to, co oczekuję, stawiam warunki i stawiam granice temu, co może do mnie przepłynąć albo przeze mnie przepłynąć. I myślę, że obecnie na tej planecie takie warunki są niezbędne i muszę zdecydować i przez tą decyzję oświadczyć, czego chcę i czego oczekuję. Także chciałam Cię zachęcić, miej marzenia. Marz o rzeczach. Masz prawo deklarować, czego byś chciała, czego byś chciała doświadczyć. Tylko jest w tym jedno niebezpieczeństwo. Jesteśmy często zbyt precyzyjni i nasze marzenia stają się bardzo dokładne i przez naruszenie wolnej woli drugiego człowieka ta blokada jest bolesna, ewidentna i <clears throat> uniemożliwiająca nam spełnienie tych marzeń. Na przykład marzę o głębokiej relacji z drugim człowiekiem i nie poprzestaję na tym, nie pozwalam życiu, Bogu działać, żeby osiągnąć to, dostać to, tą relację z drugim człowiekiem. Tylko mówię, w jaki sposób to się ma stać. Że na przykład on musi zacząć coś robić, czego ja potrzebuję, albo przestać coś robić. Na przykład przestać pić, przestać robić coś, To wykracza poza marzenie, że chcę głębokiej relacji. I naruszam wolną wolę drugiego człowieka. I nie pozwalam tej sile wyższej, temu Bogu, czy wszechświatowi, jak to nazwiesz, dać mi tego, czego potrzebuję. Tej głębokiej relacji z drugim człowiekiem. Bo ja już wiem, jak to się ma stać. <clears throat> I mówię Bogu, nie przeszkadzaj mi w tym. Albo tak, albo w ogóle. Jestem mądrzejsza niż wszystko, co jest i wiem, jak co się ma wydarzyć. I to jest właśnie zagrożenie tych marzeń, że sami siebie bojkotujemy przez nadmierne precyzowanie, <clears throat> jak ma wyglądać dojście do tego celu. Albo chciałabym, marzę o bezpieczeństwie finansowym. I to się musi tak wydarzyć, <clears throat> że ceny nieruchomości spadną i ja sobie będę mogła kupić mieszkanie. Albo stopy procentowe spadną i ja będę mogła coś tam. I ograniczam samą siebie w dojściu do spełnienia marzenia, bo wszystkie rzeczy, które ja jestem w stanie teraz wyintelektualizować, są z poziomu mojego kłopotu. Są z poziomu, kiedy nie mam tego bezpieczeństwa finansowego. <clears throat> Kiedy nie mam tej głębokiej relacji z drugim człowiekiem. <clears throat> Albo kiedy nie mam innej rzeczy, o której marzę. Ach, przez ten kaszel zgubiłam wątek. Chodzi mi, że jesteśmy w stanie to, co jesteśmy w stanie. Nie jesteśmy w stanie więcej. Ale to się zmieni, ponieważ nasza częstotliwość wzrośnie. I z poziomu niższej frekwencji nie próbujmy mówić, że wiemy lepiej coś, co ma inną frekwencję, bo tak naprawdę jeszcze nie wiemy. I dobrze jest mieć marzenia, ponieważ dobrze jest podjąć decyzję. Jeśli ja nie podejmę mojej decyzji, to ktoś ją podejmie za mnie, na przykład inna świadomość. I będę narzędziem do czegoś, co może mi się nie podoba. Także dobrze jest Powiedzieć, czego ja chcę. Ja chcę dobrze, ja chcę być dobrym człowiekiem. Ja chcę prawdy. Powiedz, o czym marzysz. Miej odwagę marzyć. Nie wierz New Age'owi, żebyś porzucił wszelkie marzenia i wtedy zaznasz spokoju i wieczną szczęśliwość. Może zaznasz spokoju, ale będziesz też może pewną marionetką. Ktoś może zdecydować za ciebie i ta decyzja jest potrzebna i właśnie marzenia nazywam decyzją. I zacytuję tutaj <clears throat> cara Aleksandra II, który przyjechał do Polski przed Powstaniem Styczniowym i chciał nas stłumić. Chciał, żebyśmy nie marzyli. Ale powiedział bardzo mądrą rzecz, nie wiedząc, że mówi bardzo mądrą rzecz. I zacytuję go. Powiedział po francusku. Powiedział point de rêverie, żadnych marzeń. Potrafię sprawić, by marzenia przeszły poza granice wyobraźni samych marzycieli. Zobacz, że jest to prawda. Marzenia, spełniając się, przechodzą poza granice naszej wyobraźni. Bo to, że podjęłam jakąś decyzję, że czegoś bym chciała, to nie znaczy, że wiem, jak to się stanie, że mogę to przewidzieć, że mogę to zaplanować, bo nie mogę. To jest poza granicą mojej wyobraźni i pozwalam, żeby to się działo w najlepszy dla mnie sposób. A dlaczego mówię odważ się marzyć? Ponieważ marzenie, czyli podjęcie decyzji, wymaga odwagi. Jeśli nie podejmę tej decyzji i pozwolę sobie być narzędziem sama nie wiem czego, co podejmuje decyzję za mnie, to Tej odwagi nie wymaga. To jest łatwe i nie mam wtedy odpowiedzialności za to, co się dzieje. I wtedy mogę bardzo, bardzo prosty sposób stać się ofiarą tego, co się dzieje i tych ludzi, którzy decydują za mnie. Także, kochani, odważcie się marzyć. Deklaracja, czego ja chcę, nie jest prosta. To prawda. Ale od tej pory, kiedy zdecydujesz, to, co się dzieje, dzieje się dla ciebie i dzieje się w zgodzie z tobą. Kocham cię.